Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Dziś zabieram Cię w fascynującą podróż, by zgłębić temat, który może zrewolucjonizować Twoje życie. Potęgę podświadomości według Josepha Murphy'ego. To temat, który jest nie tylko naukowy, ale również duchowy. Murphy w swoich książkach, w tym tej najważniejszej, Potęga Podświadomości, pokazuje nam, jak wewnętrzna moc, która drzemie w każdym z nas, może kształtować naszą rzeczywistość. To coś, co można porównać do biblijnych idei i metafor. Mocy, którą każdy z nas może odkryć w sobie, jeśli tylko otworzymy nasze serca i umysły naprawdę. W dzisiejszym odcinku omówimy, jak podświadomość działa w naszym życiu. Jak możemy ją przeprogramować, aby przyciągnąć do siebie miłość, sukces, zdrowie i spełnienie. I jak Joseph Murphy, zainspirowany duchowymi naukami, używał metafor, które pomagają lepiej zrozumieć tę naszą wewnętrzną moc. Brzmi ciekawie? Więc za chwilę zaczniemy naszą podróż do wnętrza naszej psychiki i odkryjemy, jak potęga podświadomości może odmienić Twoje życie. Podobnie jak wewnętrzne światło, które Biblia opisuje jako drogowskaz na drodze do szczęścia i spełnienia. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, czym jest podświadomość według Josepha Murphy'ego. Jakie są mechanizmy, które rządzą naszą podświadomością i jak możemy je wykorzystać. Jak zmienić przekonania, które nas ograniczają. Jakie techniki pozwalają nam świadomie wpływać na podświadomość. Oraz jak przyciągnąć do swojego życia to, czego tak naprawdę pragniesz. Joseph Murphy w swojej pracy ukazuje podświadomość jako potężne źródło mocy, które kontroluje naszą rzeczywistość. Możemy porównać ją do biblijnej metafory wewnętrznego światła. W Nowym Testamencie Jezus mówi: jestem światłością świata. A także mówi o tym, że jeżeli twoje oko jest jasne, całe twoje ciało będzie pełne światła. I tak samo jest z naszą podświadomością. Światło jest w nas. A jeśli jesteśmy otwarci na prawdę i miłość, to nasza podświadomość, niczym światło Boże, oświetli naszą drogę, prowadząc nas ku spełnieniu.
Murphy wyjaśnia, że nasza podświadomość działa jak ogromny magazyn, który przechowuje wszystkie nasze doświadczenia, przekonania i emocje. To światło jest w nas przez cały czas, ale często nie jesteśmy świadomi jego mocy, ponieważ nasze umysły są zdominowane przez negatywne przekonania. Jeśli nie nauczyliśmy się dostrzegać tej światłości, to życie może być pełne ciemności, zmagając się z ograniczeniami i trudnościami. Jednak, jak mówi Joseph Murphy, klucz do zmiany tkwi w naszej zdolności do przeprogramowywania tej podświadomości. Murphy twierdzi, że nasze przekonania mają ogromny wpływ na naszą rzeczywistość. I tak jak biblijny złodziej może kraść nasze poczucie wartości, tak podświadomość może przejąć kontrolę nad naszymi myślami, jeśli nie nauczymy się jej świadomie kierować. To jak wielki obszar pola mocy, który możemy wykorzystać do przyciągania do siebie tego, czego naprawdę pragniemy. Tak jak sprawiedliwość, która w Biblii ma związek z prawdą, równowagą i porządkiem. Zatem Murphy pokazuje nam, jak ważne jest, aby nauczyć się kontrolować nasze myśli, a tym samym nasze przekonania, które kształtują naszą rzeczywistość. Jak człowiek myśli w sercu swoim, takim jest. Ta biblijna zasada znajduje swoje odzwierciedlenie w naukach Josepha Murphy'ego. Jeśli myślimy o sobie jako o osobach, które zasługują na sukces i miłość, to nasza podświadomość zacznie przyciągać sytuacje, które będą potwierdzać tę prawdę. Joseph Murphy twierdził, że to, w co wierzymy na poziomie podświadomym, będzie miało kluczowy wpływ na to, jak kształtujemy naszą rzeczywistość. Na przykład, jeśli przez całe życie wmawiano ci, że życie jest trudne lub nie zasługujesz na szczęście, to twoja podświadomość przyjmie te przekonania jako prawdę i będzie je manifestować w twoim życiu. Jednak, jak mówi Jezus, jeśli wierzysz, to wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy. To prawda, że moc naszej wiary leży w przekonaniach o sobie i świecie i jednocześnie decyduje o naszej przyszłości. Murphy przedstawia kilka metod, które pomagają przełamać ograniczające przekonania. Afirmacje. Jedno z najpotężniejszych narzędzi, które pozwala nam przeprogramować podświadomość. Jak powiedział Joseph Murphy, twoje myśli kształtują twoje życie. Jeśli powtarzamy sobie afirmacje, które są pozytywne, to zaczynamy wpajać je do naszej podświadomości, co bezpośrednio prowadzi do pozytywnych zmian w naszym życiu.
W tej samej linii Murphy wspomina o mocnym słowie, które podobnie jak biblijne Słowo Boże ma moc tworzenia rzeczywistości. Murphy podkreśla znaczenie wizualizacji, tworzenia mentalnych obrazów, w których widzimy siebie osiągających sukcesy. Zobacz siebie jako zdrowego, silnego i pełnego radości. Technika pozwala na wprowadzenie do podświadomości przekonania, że to, co chcemy, jest już możliwe. Dla Murphy'ego modlitwa była formą afirmacji, która nie tylko zmieniała myślenie, ale również otwierała drzwi do wewnętrznej mocy. Biblijna modlitwa Panie, Twoja wola niech się stanie, to symboliczne wezwanie do ufności, że świadomość i podświadomość współpracują z wszechświatem, tak aby przyciągnąć to, co dla nas najlepsze. Murphy twierdził, że przekonania są tymi korzeniami, które dają początek naszym myślom i emocjom. Kiedy te korzenie są zdrowe, na przykład mamy przekonanie, że życie jest pełne możliwości i miłości, to wtedy nasze myśli stają się twórcze i jednocześnie prowadzą nas do spełnienia. Jednak jeśli w naszej podświadomości tkwią korzenie lęku, ograniczeń, niskiej samooceny, to nasze życie będzie pełne blokad. Joseph Murphy w swojej pracy daje nam również konkretne narzędzia do pracy z podświadomością, które pomagają wykorzystać jej moc w codziennym życiu. To tak jak wykorzystywanie narzędzi Bożych, które pomagają nam wejść na drogę do zbawienia. Wzmacnianie wiary. Podobnie jak w biblijnym nauczaniu o wierze jako silnej i zdolnej do przenoszenia gór, Murphy twierdzi, że wiara jest podstawą do przełamywania granic podświadomości. Aby zmienić przekonania, musisz wierzyć w możliwość zmiany, w to, że wszystko jest możliwe. Ustalanie celów i afirmacji. Zamiast tylko życzyć sobie czegoś, Murphy zalecał tworzenie afirmacji, które odnoszą się do konkretnych celów. Na przykład jestem w pełni zdrowy i pełen energii. Dzięki tym słowom wprowadzamy je do podświadomości. Wprowadzamy program, który zaczyna manifestować się w rzeczywistości. Świadomość pozytywnych emocji. Murphy mówił, że musimy poczuć to, co wizualizujemy. Zatem emocje są kluczem do przeprogramowania podświadomości. Gdy czujemy radość i spełnienie związane z naszymi celami, podświadomość zaczyna przyciągać do naszego życia sytuacje, które potwierdzają te uczucia.
Joseph Murphy nauczał, że potęga podświadomości jest kluczem do zmiany życia. Zmieniając nasze wewnętrzne przekonania, możemy przyciągnąć do siebie to, czego pragniemy. Miłość, sukces, zdrowie i dobrobyt. Podświadomość działa jak wewnętrzne światło, które można zaprogramować na pozytywne zmiany. Afirmacje, wizualizacja, modlitwa są potężnymi narzędziami w pracy z podświadomością. Zmiana przekonań w podświadomości prowadzi do manifestacji pozytywnych wydarzeń w życiu. A na koniec mam do Ciebie pytanie. Jakie ograniczające przekonania chciałbyś lub chciałabyś zmienić w swojej podświadomości? Jakie afirmacje pomogłyby Ci w tej zmianie? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzu. A ja dziękuję za to, że byłeś albo byłaś ze mną w tym odcinku. Subskrybuj podcast Podświadomość w Praktyce, aby odkrywać więcej fascynujących tematów związanych z podświadomością, wiarą i rozwojem wewnętrznym. Dzięki. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.